Serdecznie witamy wszystkich hodowców i tak jak w latach poprzednich rozpoczynamy dzisiaj, to jest w środę ósmego stycznia, relacjonowanie wystawy gołębi pocztowych w Sosnowcu. Zobaczmy, tutaj są klatki powoli zapełniane. Hodowcy z różnych okręgów Polski przyjeżdżają, dowożą te gołębie. Tutaj widzimy, sprawdza się poprawność list, czy są te gołębie, które mają być. I tak pomału będziemy dzisiaj tutaj obserwować, co się dzieje i dla kolegów relacjonować. Widzieliśmy tutaj już gołębi troszeczkę jest przywiezionych. Zobaczmy, te klatki są już, część jest zapełnionych, część po prostu jeszcze tutaj czeka. Hodowcy, tak jak mówiłem, przyjeżdżają z różnych punktów Polski. Porozmawiamy sobie z nimi tutaj później jeszcze, w dniu jutrzejszym, kiedy troszeczkę więcej czasu będzie. Wtedy kolegom powiemy, co tutaj się konkretnie dzieje. No i zobaczmy, gołębie już wszystkie, które miały być przyjęte, zostały przyjęte. One są w klatkach. Mamy teraz wieczór, jest godzina około dwudziestej. Zobaczmy, kolega Krzysztof Kawaler manipuluje tam teraz przy klatkach, ale my po prostu robimy zdjęcia reprezentacji Polski. I tak się składa właśnie, że wspólnie to robimy. Kolega Krzysztof te gołębie wyciąga, przynosi, sprawdzamy poprawność numeru, no i wkładamy do klatki i robimy zdjęcia. Tutaj przy okazji zobaczmy, Krzysztof teraz, którego gołębia niesiesz? Pokażmy tak od razu go.
No teraz mam akurat gołąbka od pana Oleksiaka Zbigniewa, tak.
Teraz mamy w kategorii chyba C pierwszego gołębia, tak? Tak, akurat tak się trafiło. Zobaczmy, niebieski gołąb, o, tu jest i zaraz będziemy robić zdjęcia, ale przy okazji jeszcze jak już z Krzysztofem rozmawiamy, to kolega Krzysztof tutaj opowiadał mi o locie, który organizują tam u siebie, ale może więcej o nim coś powiesz?
No, chciałem tutaj kolegów zaprosić na lot organizowany przez Okręg Bielsko-Biała. W tym roku organizujemy lot z miejscowości Roosendaal z Holandii. Jest to lot taki prestiżowy o, o pieniążki dla hodowców i Okręg Bielski organizuje ten lot i zaprasza wszystkich hodowców z okręgów Katowice, Śląsk Południe, Śląsk Wschód, Kraków i Nowy Sącz. Są to okręgi takie, które leżą koło naszego okręgu, żeby powierzchniowo odległości nie były za, za, dalekie, za duże.
Te odległości nie były za duże.
Jest to fajny lot będzie, bo znalazłem sponsora na ten lot, na transport. Firma Drewno Styl ze Skoczowa będzie pokrywać nam transport, także, także tutaj wszystkie pieniążki pójdą na nagrody dla hodowców.
Koszt. Kiedy ten lot planujecie zorganizować?
Ten lot będzie dwudziestego siódmego, dwudziestego siódmego lipca. Wkładanie gołąbków będzie w środę, nie w czwartek, będzie to szybciej. Wszystkie gołąbki, <clears throat> wszystkie gołąbki będą gumowane jeszcze dodatkowo u nas. Hodowcy zgłaszając gołębia, bo będzie taki wymóg, żeby zgłosić tego gołąbka, będą musiały, musieli zgłosić też gumę tego gołębia. No, nagrody będą na pewno duże, także my wystąpimy tam do o, o, tych okręgów ościennych z regulaminem i zaproszeniem dodatkowo, ale już to jak Krzysiek jest, także zapraszam wszystkich z okręgów ościennych z Bielska-Białej. Jako że okręg bielski jest w województwie śląskim i małopolskim, to także też te okręgi ze śląskiego i małopolskiego zapraszamy.
Kiedy już będzie bliżej tego terminu lotu, postaramy się tam do kolegi pojechać. Jeszcze raz kolegom przypomnimy o takim locie i zachęcamy też do wzięcia udziału. A my teraz idziemy dalej pracować, tak żeby już jutro, pojutrze można było te gołębie na stronie internetowej, wszystkie, które są w reprezentacji Polski, na wystawę, na czwartą europejską wystawę gołębi do Brna w Czechach zobaczyć. Dziękuję, do zobaczenia. No i właśnie przed chwilą zakończyliśmy fotografowanie gołębi sport. Tych gołębi było dwadzieścia dziewięć. Tam jest jedna ostatnia kategoria, wiadomo, Sport W. To jest kategoria, która nie będzie reprezentowała na wystawie ogólnopolskiej, na wystawie w Bernie, w Brnie, przepraszam, ale też ją sfotografowaliśmy, żeby koledzy, którzy tutaj mieli gołębie w tej kategorii, żeby też je mogli zobaczyć. A kolega Krzysztof, który nosił te gołębie między innymi, to nam powie może, które mu się oczywiście poza jego gołębiem, którego tu między innymi jednego miał, yy, podobały.
No, wszystkie były ładne, ale przede wszystkim dobre gołębie, no bo to nosiłem te, te pierwsze gołębie w każdej kategorii, także dobre gołąbki nosiłem, także na pewno było warto ponosić takie ptaki.
A jakiś ci się specjalnie jeden wyróżnił, czy coś? Poza twoim oczywiście pewnie, nie?
Poza moim wszystkie były.
Tak, tak.
Nie będę, nie będę wyróżniał, nie będę, nie będę wyróżniał.
No tutaj kolega tam też wspominał o tym locie, a jeszcze tutaj jak w międzyczasie rozmawialiśmy, kolega chciałby jeszcze dodać jedną rzecz, bo zapomniał powiedzieć o seriach, tak?
Nie, bo jak mówiłem o tym locie, tak to mnie zaskoczyłeś mnie wtedy, Krzysiek, troszkę. No chodziło mi o to, że, że seria na ten lot będzie trzy na trzy, także to będzie taka seria nieduża. Będzie tam koszt tego gołąbka gdzieś dziesięć złotych, tak jak mówiłem.
No właśnie chciałem Cię opłaty już zapytać, ale widzę, już sam powiedziałeś.
Tak, dziesięć złotych to, to, tak, to będzie tak, to będzie wszystko szło na nagrody, tak jak mówiłem, transport jest sponsorowany, także, także hodowcy, ci, którzy nie mają dużo gołąbków, a chcą sobie dorobić do, do gołębi, też to mogą wkładać na, na, na taki lot.
Czyli dziesięć złotych od gołębia będzie.
Także po, tutaj mówię to, na pula nagród zobaczymy ile, ile, ile uczestników.
Pula nagród jaka będzie mniej więcej? To ile uczestników?
Mówię, zapraszam te okręgi do ościenne Katowice, Śląsk Południe, Śląsk Wschód, Kraków i, i, i Nowy Sącz. Także tutaj pula nagród może, może być duża. Także ci, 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 ci hodowcy, którzy lubią te loty, bo to lot jest tysiąc kilometrów i nie osiągają też wyników na krótszych lotach, no tutaj mogą sobie się sprawdzić, mogą coś zarobić.
To wszystko zależy od tego, ile osób weźmie udział.
Tak tutaj jest, widziałem na internecie, są hodowcy, którzy, których nie stać na gołębie, na gołębie. Tam zapraszam też drugą ligę z Mikołowa oczywiście, bo seria nieduża, można coś dorobić do gołąbków.
Rozumiem. Tutaj koledze już podziękujemy. Jutro się spotkamy ponownie. Dzisiaj idziemy obrabiać już do hotelu te gołębie, żeby mogli, mogli wszyscy je zobaczyć, jak one wyglądają. Ci, którzy nie mogą przyjechać zwłaszcza. A tutaj zobaczmy, tak gołębie sobie będą w tych klatkach, tak jak co roku, spędzać tutaj noc i kolejne dni. Tutaj zobaczmy jeszcze, koledzy będą ich pilnować. Tutaj także widzimy, tak wygląda tutaj, kiedy już jest po zamknięciu. Cisza, spokój. Zaraz pogaszone zostaną światła, a my jutro się spotkamy, kiedy będziemy fotografować gołębie ze standardu. Do zobaczenia, dobry lot.